Cześć, znajdujemy się na zajezdni M Z K Przemyśl. Z tyłu za mną widzicie Jelczyka, jednego z czterech, jakie kursują jeszcze, ale o tym za chwilę. Także zapraszam Was na krótki spacer po zajezdni M Z K w Przemyślu i przy okazji podziękowania dla Pana Prezesa za wyrażenie zgody na wejście na teren zajezdni. Zajezdnia M Z K mieści się przy ulicy Lwowskiej w Przemyślu. Na stanie mają trzydzieści osiem autobusów od autokarów Vectio po cztery Jelcze starszej generacji, Autosany Sun City M dwanaście L F C N G I oraz dieslowe, a także Solarisy i Many. Także zajezdnia mała. Ogólnie pracuje tutaj osiemdziesięciu kierowców, w tym cztery kobiety. Więc mówię, średniej wielkości przewoźnik, jak to w takich miastach bywa. Idziemy dalej. Tak, mamy jednego z czterech Jelczy, który jeszcze jeździ w M Z K Przemyśl, ale już los ich podzielony. Końcem maja zakończył eksploatację, także jeśli macie ochotę, to się śpieszcie. Pozostałe trzy są na mieście. Dobra, pokażę Wam dość ciekawy egzemplarz. Powinniście go kojarzyć, przynajmniej ci, którzy się interesują historią Solarisa. Jeden z trzech, jakie powstały, akurat na Norwegię. Tutaj dość ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o mnie. Bardzo mi się podoba ta barierka. No to pokażę od środka. I tapicerka. Taka jeszcze ciekawostka. Autobus ma dwie takie, jak to mówię, po brzydko rzeźnie miłośnicy. Drzwi odskokowo przesuwne od Ventury i ambonę, czy jak to tam nazywają. Dobra, idę Wam pokazać następny wóz.
Jest najnowszy nabytek M Z K Przemyśl, który lada chwila wyjedzie na miasto. O, tutaj jeszcze reklamy. Solaris Urbino dwanaście C N G Mild Hybrid. Malowanie bardzo ładne, osobiście mi się podoba, przypadło mi do gustu. Zaraz wejdziemy do środka.
Nie ma w ogóle.
No i jesteśmy w środku. Kokpit V Acti. Bardzo ładna tapicerka. No i tradycyjnie drzwi odskokowo przesuwne, także w tym momencie chyba to już coraz więcej producentów stosuje, ale wiadomo, co sobie klient zażyczy, to dostanie.
Dobra. W sumie to...
No to już koniec spaceru. Ja Wam dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na kolejne nagrania. Do usłyszenia.